Hello, z tej strony L Bartek i dzisiaj zaprezentuję wam modyfikację pod tytułem Portal Gun Mod. Pierwsze, co dodaje nasza modyfikacja, to jest oczywiście Portal Gun, z czego sama nazwa wskazuje. Najpierw do skraftowania naszego Portal Guna będziemy potrzebować danego przedmiotu, czyli miniaturę Black Hole. Ale najpierw musimy uzyskać Enderpearl Dust, którego w piecyku przetapiamy wiadro z lawą, wtedy otrzymujemy wiaderko z lawą puste i przetopić to przez perłę kresu. Wtedy otrzymujemy 8 Enderpearl Dust. Kiedy mamy już 8 Enderpearl Dust, możemy skraftować nasze miniaturę Black Hole, które kraftujemy z naszych 8 Enderpearl Dust i jednej netherowej gwiazdy, czyli wysokie wymagania. Kiedy już mamy nasze miniaturę Black Hole, w naszym crafting table będziemy potrzebować teraz 5 sztabek żelaza, 2 obsydiany, jednego diamentu i jednego miniaturę Black Hole. Wtedy umieszczamy to w ten sposób i otrzymujemy naszego Portal Guna. Zastosowania. Portal Gun służy tylko do przemieszczania się. Strzelamy lewym przyciskiem myszy niebieskim portalem, drugim pomarańczowym na przykład tutaj. No i przeskakujemy. No i jak to tak to działa. Zrobię to wyżej i zaraz wam pokażę ciekawostkę, która jest w tej modyfikacji. Kiedy wejdziemy w nasz portal, przeskoczymy przez niego jeszcze raz. Kurczę, no. To trzeba... O, zauważyliście, że z podwojoną prędkością wyszłem. Właśnie tutaj o to chodzi, że działają tutaj właśnie prawa fizyki, które jeśli szybciej wlecimy w dany portal, szybciej też wylecimy z drugiego. To byłoby tyle na temat Portal Gun. Ale jeśli chcielibyśmy mieć więcej portali, możemy skraftować więcej Portal Gunów. Skraftować następnego Portal Guna, czyli Atlas Portal Gun. Musimy umieścić jasno-niebieski barwnik z naszym Portal Gunem, default Portal Gunem. W crafting table otrzymujemy Atlas Portal Gun. Tak on wygląda, a to są jego kolory. Możemy też otrzymać Portal Gun Atlasa, którego craftujemy z mlecznej żółci i jednego default Portal Gun. I otrzymujemy Portal Gun Peabody'ego. Wystrzelił on takie portale, czyli żółty i czerwony.
I możemy jeszcze... Jezu. Możemy też otrzymać beacon gun, którego craftujemy z jednego surowego schabu i jednego default portal gun. Wtedy otrzymujemy beacon guna. U mnie akurat wystrzeliwuje takie portale, ale u was możecie też to ustawić w tak zwanym pliku properties, czy jakoś tak. I w nim możecie ustalić, jakie kolory ma wystrzeliwać wasz portal gun. Prawdopodobnie. I teraz będziemy potrzebować skraftować jeszcze kolejną rzecz. To jest potatoes. To jest, jeśli znacie grę Portal, wiecie, że potatoes to jest jakby GLaDOS umieszczona, ten główny komputer GLaDOS umieszczony w ziemniaku, którego kraftujemy bardzo trudno. Dwa przekaźniki, dwie czerwone pochodnie, jedna szafa grająca, jeden ziemniak, to chyba trudniej już zdobyć, jeden przycisk, jeden czerwony proszek i mleczną żółć. Wtedy otrzymujemy potatoes. I wsadzamy to z naszym default gunem i otrzymujemy potato guna. Ten portal gun jest tak trudny do skraftowania, też z tego powodu tak wywnioskowałem, bo ten ziemniaczek może do nas gadać, czyli GLaDOS. U mnie on niezbyt rozmowny, ale u was powinien być bardziej. I też możemy się teleportować. I wystrzeliwuje u mnie akurat takie portale, ale może chyba u was być inaczej, czy jakoś tak, no. I wtedy możemy mieć aż 5 rodzajów portal gunów. Już mogę sobie je usunąć, zostaje tylko sobie tego. Następny to jest portal spawner, którego craftujemy z kolejnego miniatura Black Hole, 4 sztabek żelaza, 2 diamentów i otrzymujemy portal spawner. Oj, jeden? Jakie jeden? Normalnie otrzymujemy aż 2 portal spawnery, sorry, że wsadziłem tylko jednego. I co teraz z nimi zrobić? Jak portal spawner już chyba się domyślacie, co on robi. Spawnują nam portale. Ale najpierw musimy wejść w ich ekwipunek i wpisać wartości. Jaki portal gun ma być, jaki mają spawnować portal gun. I też to znaczy, że czy mają się wyłączać po odcięciu redstone'a. Ja wolę, żeby tak. Włączamy niebieski. Tutaj też robimy, ale zamiast niebieskiego włączamy pomarańcz. I wtedy włączamy pomarańcz i niebieski. Bardzo proszę, włączyły się. O to chodzi, można robić. Dzięki nim to można się trochę tym pobawić. Takie jakby mapki można na podstawie nich zrobić. No. Okej, skasuję to.
Dobra, dalej. Teraz, jeśli denerwuje was, jeśli Portal Guna wystrzelicie za wysoko i spadniecie z dużej wysokości i się zabijecie i na przykład stracicie diamenty, złoto i żelazo, to możecie też stworzyć Longfall Booty. Najpierw, żeby stworzyć nasze dwa Longfall Booty, potrzebujemy jednego Longfall Boota, którego craftujemy z 6 sztabek żelaza, 2 diamentów i jednego obsydianu. To bardzo zachęca do gry do kopania w Minecrafcie. <laughs> I teraz, żeby skraftować nasze dwa Longfall Booty, musimy w crafting table po prostu ustawić dwa Longfall Booty i tyle. I otrzymujemy Longfall Boot, które już mam założone na siebie. Czadowo też przy tym wyglądają. Jeszcze z Portal Gunem to w ogóle czad. Patrzcie, z tyłu też. No i właśnie tak one się prezentują. Następnie mamy tutaj Portal Gun Pedestal, którego craftujemy z 3 sztabek żelaza, jednego czerwonego proszku i obsydianu. Wtedy otrzymujemy Portal Gun Pedestal. To jest bardzo luksusowy po prostu rzecz. Animacje są w nim niezwykłe. I możemy na nim postawić naszego Portal Guna i przecudownie po prostu na nim wygląda. I też jego jedna wartość jest taka, że jeśli połączymy go z redstone'em, może on strzelać portalami. Widzicie? Jeśli nie będzie miał na swojej drodze, widzicie, że jak strzela, no, znaczy on strzela nawet kiedy, no nie wiem, jak to określić. Widzicie? Sam może po prostu strzelać. Można to też bardzo fajnie wykorzystać, patrzcie. No, kiedy odtniemy dostęp redstone'u, on po prostu się wyłączy. Dobra, wezmę, dlaczego ja nie mam portal guna? Usuńmy to. No, możemy wsadzić wszystkie portal guny, nie, bez wyjątku. Dobra, teraz możemy skraftować coś takiego jak Weight Storage Cube. Weight Storage Cube craftujemy bardzo prościutko jak na tego moda. 4 bloki kamienia, 4 sztabki żelaza i otrzymujemy Weight Storage Cube. Weight Storage Cube jest bardzo fajną kostką w Minecrafcie nawet, bo patrzcie. Jeszcze sobie usunę. Możemy go podnosić portal gunem. Przyciskiem G. A, i jeszcze chciałem wspomnieć, że możemy resetować portale przyciskiem R. Mogę no właśnie, no. Tak, tak. O kurczę. R i wyłączamy. Teraz, no Jezu Chryste.
A, możemy też trzymać Weight Storage Cube i wyłączać portale. Dlatego to jest bardzo wiele rzeczy naraz. Jak widzicie, on się strasznie dziwacznie kręci. On w ogóle nie, na przykład wezmę tego, bo możemy podnosić też inne bloki. O, patrzcie. I te się już nie obracają jak ten. Też zachowują swoją normalną postać i się przyklejają, jeśli nimi rzucimy. Widzicie? A jeśli rzucimy Weight Storage Cube, przyklej się. Aj. Kurczę, sorry, bo trochę mi to nie wychodzi. <laughs> I widzicie, przyklej się, a to się nie przykleja, bo to jest nieposłuszny klocek w Minecrafcie. Trochę mi się baguje, sorry. O. No. Możemy też otrzymać coś takiego jak kostkę towarzyszącą, którą wykonujemy w ten sposób. Stawiamy naszego jednego Weight Storage Cube i różę i wtedy tworzy nam się kostka towarzysząca, czyli Weighted Compassion Cube. Dobra, te kostki sobie zostawimy. Jeszcze możemy skraftować coś takiego jak Weighted Storage Cube Vent albo Weighted Compassion Cube Vent. Kraftujemy je z dwóch szyb, pięciu sztabek żelaza i jednego redstone'a. I jeszcze wsadzamy albo Weighted Storage Cube, albo Weighted Compassion. Wtedy otrzymujemy Weighted Storage albo Compassion Cube Vent. Wezmę już sobie obydwa. Tutaj też wsadzam tego, no nie? I teraz charakteryzacja. Kurczę. No właśnie, trzeba to coś ustawić nad nimi, bo nie mogą wisieć w powietrzu, nie mogą tak po prostu wisieć. O, teraz wystarczy, że weźmiemy dla nich połączenie redstone'owe. I patrzcie, co się teraz stanie. Jeden weighted storage, bo nawet tutaj można widzieć te kostki, które są w nich. Możemy tutaj jakby otrzymać, może nam wypluć ten vent, Weighted Storage Cube, zależy, jaki zrobimy, a ten nam wypluje, też fajna animacja jest tego. I ten nam wypluje Weighted Compassion Cube bardzo, bardzo regularnie, jak widzicie. I to jest ta charakteryzacja. Mod jeszcze jest większy, posiada jeszcze chyba, to przedstawiłem tylko połowę, co dodaje ten mod. W następnym odcinku tego moda zaprezentuję resztę tego moda. Aj, jakbym zapomniał, sorry. Jeszcze można coś ciekawego zrobić. Sorry, sorry, że zapomniałem. Bierzemy piec. Węgiel, ja sobie zawsze biorę staka. Wsadzamy i możemy jeszcze w danym kolorze Portal Guna, ja sobie wezmę niebieski, niech będzie. I wsadzam go tu. I jeśli możemy go przepalić naszego normalnego Portal Guna w piecyku. No i teraz patrzcie, co nam wyjdzie.
Single Colored Default Portal Gun. To jest Portal Gun, który widzicie tutaj na tym celowniczku, tym tutaj na środku, że mamy tylko jeden kolor i możemy strzelać tylko tym kolorem. Nie da się strzelać drugim. Naciskam prawy przycisk myszy i nie strzelam. Możemy strzelać tylko jednym kolorem. Tak samo możemy zrobić na przykład z pomarańczą. No i z tego filmiku to by było już na tyle. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Z tej strony był L Bartek. Dzięki, cześć i na razie.